Kochani rodzice, skoro dotarliśmy do tego momentu, to znaczy, że wszystko idzie zgodnie z planem. Nadszedł dla nas bardzo ważny i szczególny dzień oraz doskonała okazja, by powiedzieć Wam dziękuję. Dziękujemy za życie, które nam daliście. Wiemy, że byłoby ono pozbawione sensu, gdybyście nie obdarowywali nas swoim szczęściem. Dziękujemy za przykład dawany całym swoim życiem. To właśnie z Waszą pomocą zrozumieliśmy, że kochać to znaczy również wybaczać i mieć nadzieję.
Kochani rodzice, u progu wspólnego życia we dwoje chcieliśmy w szczególny sposób zwrócić się właśnie do Was. Przepełnia nas bowiem uczucie ogromnej radości i wdzięczności. Byliście z nami od samego początku, wyrastaliśmy na Waszych oczach. Przy Was stawialiśmy pierwsze kroki oraz wypowiadaliśmy pierwsze słowa. Pokonując często wiele trudności, opiekowaliście się nami. Wychowywaliście, by w końcu wprowadzić nas w dorosłe życie. Dziś sami jesteśmy rodzicami i jeszcze bardziej uświadamiamy sobie, jak wiele dobra dla nas uczyniliście. Nieraz jeszcze zapewne skorzystamy z waszej rady, doświadczenia życiowego i mamy na-, też nadzieję, że sprawimy wam wiele radości i będziemy dla was pociechą.
Dziękujemy za ciepło, miłość i oparcie, które wciąż nam dajecie, a tak mało chcąc w zamian. Za ludzką dobroć, mądrość i tolerancję, której nas nauczyliście. Za kulturę, takt i delikatność, która nas otacza każdego dnia. Z całego serca dziękujemy za wszystkie lata rodzicielskiej miłości, a przede wszystkim za to, że jesteście i dzięki temu jakaś część z nas może ciągle czuć się radosnymi dziećmi. Bardzo Was kochamy.
Tato, dziękuję, że jesteś, że potrafisz mi pomóc i rozwiązać każdy problem, a sam dobrze wiesz, że miałem ich wiele. Jesteś wspaniałym człowiekiem i wiem, że zawsze mogę na ciebie liczyć, bo tata to przyjaciel, z którego się nie wyrasta. Chcę, byś wiedział, że zawsze możesz na mnie liczyć, tak jak ja mogę liczyć na ciebie. Dziękuję ci za te wszystkie lata.
Tatusiu, jesteś dla mnie idealnym wzorem mężczyzny, opiekuńczy, troskliwy, mądry i odpowiedzialny. Dziękuję Ci za silne ramię w chwilach zwątpienia i wsparcie. Za ojcowską miłość, która pozwala mi pamiętać o tym, jaki jesteś wspaniały. Za Twoje cenne rady, o których przez te wszystkie lata mi mówiłeś. Za to, że zawsze mogę liczyć na Twoją pomoc oraz za stworzenie nam idealnego domu, do którego zawsze będę wracać.
Mamo, dziękuję za dane mi życie, za trud i wysiłek włożony w moje wychowanie, za cierpliwość do mnie, za dobre serce, za pracę, za poświęcenie i za wstawanie do mnie w nocy, gdy byłem mały. Dziękuję Ci za dom pełen miłości, ciepła i zaufania. A szczególnie Ci dziękuję za mojego brata, Dawida. Dziękuję.
Mamuś, Tobie dziękuję za czułość i zrozumienie, za to, że zawsze mnie wysłuchasz i doradzisz w każdym problemie, za dar prawdziwej miłości, która pozwala mi pamiętać o tym, jaka jesteś kochana, za te wszystkie słoiczki i pudełeczka z jedzeniem, które czekają na mnie, gdy wiesz, że mam przyjechać, za to, że byłaś tym bardziej ugodowym rodzicem i pozwalałaś mi na nieco więcej niż tatuś. Ale przede wszystkim dziękuję Ci za najwspanialszą siostrę na świecie, która jest jednocześnie moją najlepszą przyjaciółką.
Kochani rodzice, żyjcie nam sto lat.
Bo kochamy Was bardzo, bardzo mocno. Dziękujemy Wam.
Dziękujemy Wam.